Cześć wszystkim, witam was na kanale exgames, ja jestem Eryk, a to jest kolejny odcinek z Identity pięć i jest ze mną dzisiaj Gosia.
Jestem we wszystkim, a ty u mnie idziesz w schodach. O, dobra.
Już jestem, o, ja, ja u siebie jestem, to znaczy ja u ciebie jestem, jak u siebie jestem, jest dobrze. <laughs>
Okej. <laughs>
Słuchajcie, zostało nam szesnaście minut na rankedziki, więc się tutaj śpieszymy, żeby je zrobić.
Tak.
Bo taka pora.
Miejmy nadzieję, że szybko nam wyszuka meczu.
Tak, ja biorę Priestess na rankedy. Zobaczę tylko, czy mam wszystko na niej ustawione. Mam jakiś nowy kostium chyba na nią.
Mm.
A nie, to tylko mam upierdzielone.
<laughs>
Ale coś pamiętam, że coś wylosowałem na nią. Boże, ile ona ma skinów.
No.
Wy, ty, ty. Dobra, nieważne.
Ona ma bardzo dużo.
Czyli nie mam. Nie mam, słuchajcie.
Ale ty masz fajny, bo on taki trochę halloweenowy.
No, taki wiecie, heli, te sprawy.
No.
Peta, zostawiamy króliczka, no i okej.
Ej, to ja może sobie ze siostrę zakonną dzisiaj wezmę.
To weź, o no, też halloweenowo.
No. <laughs>
To też jest Enchantress, nie?
Tak?
A.
Ja chciałam tę skórą i znaczy tego koguta i nie ma.
No.
Nie udało się. Ej, to ja muszę wilczka sobie na czarnego zmienić w takim razie.
O, no, weź czarnego wilczka. Ale dobra, słuchajcie, myślę, że zobaczymy się w meczyku, bo zanim nam wyszuka, to myślę, że będzie fajnie, jak dopiero w meczu się zobaczymy.
Tak.
<laughs> Och, i mamy szpital.
<laughs> Aż mi wilk zawył, słuchaj.
Jak...
<laughs>
Tylko żeby on mojego białego króliczka nie zeżarł.
Zawsze zżera.
O nie, najgorzej. Dobra.
A, tu jest ten grabarz. Widzę.
Ja idę do geniczka. Słuchajcie, wyszukało nam całkiem sprawnie. O, jestem z wami.
O, razem jesteśmy.
Hello.
W trójkę jednego to nie wiem, czy to dobry pomysł.
Nie, to idę.
<laughs>
<laughs> Nie, to nie. Idę szukać kolejnego.
Ej, co mu tak wisi na tej dupie? Ten kwiatek tak odstaje w ogóle z daleka jakoś dziwnie.
Tam był jeszcze.
Nie ogarniam.
O, no dobra, to sam sobie naprawię. Na lajciku, słuchajcie. Króliczek mi tutaj asystuje, niech wyszukuje mordercę.
Coś cicho jest. Co tu się dzieje?
Myersa raczej tutaj nie ma.
No raczej. O, goni kogoś, dobra. Tam.
Koordynatorkę.
Na wprost.
Hm.
Aha. O, Leo.
Leo?
Aha.
Ciekawe.
No.
Zaraz będą te jego głupie lalki łazić po całej mapie, nie?
No. Ja w szopie robię, w razie W.
Mhm. Tylko, że wiesz, trzeba ją zdjąć, nie? O.
Wywaliłem gena.
Subcio. Czy ktoś po nią pójdzie?
No wiem.
Niech się nie kwapi. Leci chyba. Leci, leci.
Grabarka, no.
No to dajmy mu szansę. <laughs>
Chyba go morderca znalazł.
On idzie do nas?
Ciężko stwierdzić, chyba nie.
Nie. Za grabarzem leci chyba.
No, miejmy nadzieję, że zdejmie.
A my z daleka obserwujemy i <laughs> nie, nie ratujemy ani nic.
I komentujemy, nie?
<laughs> Da radę, ja w niego wierzę.
Czy to ja? O, i udało się.
O.
Bosko, w tym samym czasie.
No, co prawda ją walnął, no ale... No, trzeba lecieć na tamtą stronę, Eryk, i tak.
Jakieś straty muszą być. Chodźcie, wyleczymy.
Laska, bo ty padniesz, chodź, chodź za nią, bo ona zaraz padnie. No czekaj, czekaj. O, teraz, dawaj. Szybko!
Thank you. Proszę. A on tu gdzieś idzie?
Nie, tamtego wiesza.
Dobra, jeszcze raz trzeba ją zlepić.
No.
Znowu nam dziękuję, patrz jaka wdzięczna.
Co ty mi tu? Zobacz, jaką ja mam. <laughs> Dobra. Trzeba po tamtego lecieć.
Mm. No chyba by wypadało, chociaż...
Mm, mówisz?
No, już pójdę z braku laku, kurde, ale no...
No to idź, Eryk.
Idę, może mi się uda, nie?
Tak, trzymamy kciuki za ciebie.
Chociaż Leo się teleportował gdzieś.
No to super.
I zostawił lalkę.
Bo lalkę tam zostawię. No to pamiętaj na teją, nie? Dotknij. Leci, leci, uważaj.
Leci za mną, leci za mną. Ja pierdziu, jeszcze tyle lalek tutaj, ja nie dam rady.
Ściągaj. Ściągaj, dasz radę. Wierzę w ciebie.
Dobra, biegnij.
Pięknie. Pamiętaj, masz teleporty.
Wiem, robię właśnie.
<laughs> Widzicie?
Puh.
Trochę presji i już.
Co za dzika akcja, słuchaj ta.
<laughs> Pięknie.
Nie, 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 nie! Jeszcze chwila, jeszcze chwila!
No, idzie do nas.
W ostatniej chwili.
No, widziałam ten głupi... Chodź tutaj. A, on cię goni, on cię goni.
Wiem, wiem, wiesz co, idę do budynku, bo tam mam szansę na duże teleporty. I wtedy ich zgubię.
Ona leci za tobą, żeby cię leczyć, wiesz? Z tego, co widzę.
Weź mnie wylecz, o.
O, a w budynku widzę, jest tamten nawet.
Subcio. Ej, on znowu leży, no co za typ, no przecież nie po to go ratowałem.
No widzisz.
Ja drugi raz nie idę. Idę na górę, słuchajcie, do gena, którego nie ma.
Tam jest jakiś.
On idzie za mną, on idzie za mną. Zdjęłam.
Widzę, widzę właśnie. Dobra, to idę do geniczka. A tutaj...
A, zaklinowałam się. Za kim on poszedł? Nie, nie poszedł za mną.
Dobra.
Idę tę lalkę zniszczę, bo...
Ja sobie zrobiłem teleporta tutaj i o ciach.
O nie, on tu goni. O,
No, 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 dobrze. Nie, no całkiem spoko idzie, słuchaj. Jeszcze dwa geniczki zostały. Tak jest całkiem nieźle.
Aha, laska, ja niszczę lalkę, a ona tu z nim lata ze mną, nie?
Aha. Ja jestem w razie co w szpitalu, w tym takim, nie wiem, werandzie czy czymś, ciężko stwierdzić.
Dobra.
I naprawiam gena. Zrobiłem tu teleporta. O nie, on znowu leży.
On, no to on już ginie, nie?
Co za człowiek ginie, no. No dobra, to trzeba się sfokusować na tych, tych geniczkach.
Ja robię z koordynatorką.
No to dobrze, ja już kończę, nie?
Tutaj. O, to dobrze.
Chyba jeszcze piwnie miał typiarz, nie?
Tak.
No.
Bo my też zaraz kończymy.
No myślę trzydzieści dwa, no to nie tak zaraz.
Nie. Patrz na to. Leć do bramy.
Której?
Obojętnie.
Ja nie wiem, gdzie są. Tu jest. To mam, otwieram.
Którą otwierasz?
Yy, wiesz co, tam naprzeciwko werandy. Tego, wiesz, takiego półkolistego czegoś.
Mhm.
O, widzę was, biegniecie do mnie.
Mhm. Ej.
No to easy, nie? Damy radę.
Mam nadzieję, że się nie tepnie.
Nie, już otworzyłem.
No to pięknie. Brawo, uciekamy! Mamy wygrany rankedzik.
Uciekamy, uciekamy, bo biegnie. No kurczę, jej, jej, jej.
Pięknie, widzisz?
I miał czerwone gały, słuchaj.
Pięknie.
No i proszę. I...
Wszyscy się super spisali.
Tak. Zaraz gwiazdka będzie na pieseczku. No ale no dobra, super, wygraliśmy. No to co, widzimy się w kolejnym meczyku. No dobra, i mamy, słuchajcie, kościółeczek, zaczynamy tutaj widowisko.
A ja mam gena koło gena. Lol.
Czy ty gadasz tak blisko siebie?
Tak, i tutaj słuchajcie, jest malarz z tym eskinem koło mnie.
No, jest Edgarek. Złoty Edgar.
Tak.
Kurde.
Jest centralnie koło mnie. Jest w ogóle jest gen koło gena, nie?
Kurde, jest ten lambadziarz.
To.
Boże.
A, widzę. Reaper.
Mm, no właśnie.
U, tepa się.
Ale jakiego ma skina, moja droga.
To co, to wszyscy z takimi wypasionymi skinami?
Nie wiem.
Hmm, widzisz, Ery, wiecie, Eryk wbił pieska i proszę.
Kurde, ale on ma jakiegoś rycerza mocy, ja nie wiem.
A to ja też go mam, też mam tego skina. Takiego rycerza fajny jest.
Kur, jak mnie walnął z daleka.
No, no bo on ma ten swój, tego blasta takiego, nie? Że...
No wiem, ale myślałem, że mu się nie zresetowało. A jaki rycerz? No i oczywiście piwnica?
Nie gadaj.
Tak, piwnica.
A kogo my tu mamy jeszcze? Edgara i kogo? Mechaniczkę, no to ona nie pójdzie.
Wyrwałem się!
Brawo! Uciekaj!
Biegnij! Biegnij, biegnij, ty piaro!
Portal!
Nie, nie można z dołu. Można tylko z góry na dół.
Aha, bo ty już w piwni jesteś. Dobra, dobra. Okej. No, słyszę go tu. Chodź, chodź, chodź.
Ach.
O nie. A.
Dobra, może się mu znowu wyrwę, jak będzie mnie niósł do piwni.
Lecę tam bliżej.
No nie, chyba teraz. Kurde! Piksel! Już mi się ręce zmęczyły. <laughs> Tak napierdzi... O Jezu, ktoś mnie ściągnął!
Kuźwa. No ja, dawaj, leć.
Tak szybko, oh my god.
No bo ja tu już zleciałam za tobą. Kurde, tylko że on poleci za tobą.
Wiem. Ale easy.
Leć, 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 ja, ja zrzucę paletę.
Dobra.
Kurde, to nic nie da. No, no nie podniosę cię, bo on jest za nami.
Padłem, nie, to nic nie da, nie. No wiem. Ale spoko, kurczę blat. Słuchajcie.
Dawaj.
O.
Ja się... Aha, on cię rzucił.
Co ty gadasz?
Tak, ale nie trafił we mnie.
Ale jaki dziad. Patrz, jaki dobry jest. Znowu mnie chyba rzucił.
Kuźwa, no rzucił, no, nie chce, nie da się nabrać, no.
Ale spokojnie, wysreguluję się teraz przez to, że mnie zrzucał.
Leć, zasłaniam cię, leć!
Lecę, lecę.
Dobra, udało się. Leć, Eryk, leć. O nie, on mnie zaraz wyprzedzi, leć!
Dobra, udało się.
Leć!
Lecę. Lecę!
<laughs> Malarzu, pomóż, postaw ten obraz! <laughs> Uważaj, bo blastem zaraz przywali.
Postaw obraz, malarz Edgar.
Leć, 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 rzucę paletę.
Dobra. Jaka walka, kurde.
Dobra. <laughs> No!
Ale jak się upierdzielił na mnie totalnie.
Ej, no czemu tamten nie postawił tego obrazu? Skręcaj gdzieś, Eryk, nie leć tak po prostej.
Wiem, wiem.
Poszedł za tobą, no.
Kurde, króliczek zdradza moją lokalizację, nie?
Jeden gen został, także spoko. Ale patrz jaka akcja, co? Uratowałam ci dupę.
No.
Gdzie jesteś?
Dobra, wiesz co, w ruinach.
Dużo tu ruin.
Kurde, wszystkie te mi się skończyły.
Czekaj, widzę cię, widzę cię, lecę. Leć! Leć! Dobra. Leć, leć.
Boże, skończyły mi się wszystkie te.
Trochę czasu masz.
Szybciej, biegnij, biegnij! W bok, dobra.
Mam nadzieję, że tamta robi gena.
Oh my god.
Bo my tu z malarzem, wiesz, ja się podstawiam, on mnie leczy i tak <laughs> cały czas. Chodź tu, chodź tu. Wyłaź z tego kościoła.
Dobra.
Chodź, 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 dobrze, szybciej malarz, szybciej! Dobra, lecę.
Ja pierdzielę, dobra, skręt.
Kurde, nie, nie zdążę. No niech ona robi tego gena. Ja mam nadzieję, że ona już kończy i czeka, aż cię powali, nie?
Ja pierdziu! Skręt, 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 skręt.
Biegnij.
Dobra, dostał chyba paletą. Nie wiem. Nie wiem, co się dzieje w ogóle cały czas, słuchajcie.
Dobrze, leć, leć, leć.
No nie, blastem mnie pieprznął.
Ej, ona nie robiła tego gena, serio.
Co ty gadasz?
Leć, Eryk, leć, leć.
Lecę, lecę. Kur...
Kuźwa, no. Nie mogę, ominął mnie.
Ty no, ona nie chciała wstać, leniwa dupa, no.
Ja wiem, ja wiem, ale on mnie ominął, nie? Jeszcze raz.
Jezu, czemu ona tak wolno wsta... No, czemu tak szybko on się ten... O Jezu, wstałem, wstałem!
Leć!
Ja pierdziu!
Biegnij!
Biegnij, priestess!
<laughs>
Malarzu, postaw tu swój obraz!
No niech on właśnie...
Postaw! Opuści?
Eee, się wkurzył! <laughs> Wyszedł!
Ja pierdzielę, ale jaka akcja!
Ależ go wkurzyłam chyba!
Jaka akcja, on się tak usrał na mnie niepotrzebnie chyba.
<laughs> Tak.
Jezu, ale jaka akcja, słuchajcie.
<laughs> Ale patrz, jak ja dzielnie cię broniłam.
No, naprawdę.
Chyba się wkurzył na mnie.
Ja nie wierzę w to.
<laughs> Super, ale bardzo dobrze. Ej, super mecze dzisiaj.
Ale patrz, ile punktów mamy. No.
O, mam gwiazdeczkę.
Ej, nie, naprawdę. Hardkorowy mecz, cały czas uciekanie. W ogóle ile emocji cały czas, Boże.
No! Świetny meczek, świetny.
No, naprawdę. No ale dobra, moi drodzy, myślę, że to by chyba było na tyle, bo już rankedziki się skończyły, więc nie będzie rankedów, więc nie gramy tutaj trzeciego meczu.
No. A dobry meczek był, więc wystarczy.
No naprawdę, były dwa dobre mecze. Pierwszy był taki, że uciekliśmy, a drugi był taki, że on się poddał.
Tak.
No po prostu tak się wkurzył, że Gosia mnie tak broniła tutaj dzielnie i on nie mógł mnie po prostu...
No. Jak lwica.
Nie mógł mnie powiesić, no nie dawał rady.
No, nie mógł. <laughs> Super.
Masakra. No. no.
Ale też zrobił błąd, bo się usrał na tą, no, piwnię tam też, nie? I bez sensu w ogóle.
Tak. I przez to raz mu się wywiglowałem i też się zdenerwował i też rzucał mną i tak, no akcja była, generalnie akcja, ale super dzięki temu, super.
Tak. <laughs>
No ale była ze mną Gosia w tej akcji.
Byłam!
No, tak więc do zobaczenia na strumykach, na Instagramie i w kolejnych odcinkach. Cześć!